Dzień dobry.
Witajcie.
Jedziemy dzisiaj na nietypowe poszukiwania.
Będzie lekki urbex.
Urbex, dokładnie. Urbex i trzepanie stryżka. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało.
No.
Mamy zgodę na wejście do starego domu. Stodoły, chlewa,
Dokładnie stare poniemieckie gospodarstwo, które stało od wojny nieruszane.
gospodarstwo. No może od wojny nie ruszane, ale 20 lat tam nie ruszane, nie?
No, teraz ma nowego właściciela, który stwierdził, że jak tylko chcemy, to możemy sobie przyjechać po nim pobuszować.
A poznaliśmy go na ekshumacji. Podjechał do nas porozmawiać. Także zobaczymy, co tam będzie. Zapraszamy do oglądania. Ja jadę, patrzę przed siebie i widzimy się na miejscu.
No to do później.
O, spójrzcie, jaka brama wjazdowa na posesję. Pięknie to wygląda. Taka furtka. I kogut pieje. I tak. I takie rzeczy też jeszcze pojazdy stoją po wsiach. Patrzcie. Patrzcie. Jako kierowca kategorii C przejechałbym się takim. Dla samego fanu. Taki ził. Oho, dzień dobry. O, jaki piękny piec. Nie ma sztućców wehrmachtowskich. Platerek. I idziemy dalej. I tu. Czy to nie klucz do MG? Nie. Pokrętełka, śrubki. I tu taki szrank.
Ale też pusto. Uwaga. Który rok są legalizacje? Chyba są. O. A tu jest taka piękna komoda. I kolejny piecyk. Szkoda, patrzcie jak kornik. Jak kornik tu już działa. Piękny, zdobiony piecyk kaflowy. Te detale. Światło zrobię. Beczka taka ala wehrmachtowska. O, a zobaczcie tutaj. Gdzie tutaj umywalkę dali? Jaki mosiężny kokotek po naszemu. A, i te warunki zabudowy. Tam już jest chałupa sąsiada. My tak dalej. Się nikt nie przejmował. O. Dachówka. Dach niestety zmieniony. Nablaszany, także niestety pod sufitem nic nie znajdziemy. Butelki, szkło, ale nic nie sygnowane, czyli tam jakiś perelik będzie. Tu widać był piec, ale już pieca nie ma. Idziemy do góry. I pokój na piętrze. A tylko łóżka. No i szafa ubraniowa. Chałupa tak prawie 20 lat już stoi. O, spójrzcie ten przełącznik prądu.
O, bo jeszcze działa. Ale muszę go... O. Po niemieckie. W końcu jesteśmy na terenie byłym niemieckim. Tutaj znowu taka półeczka. Do kapuchy. Skrzynia, biurko. Drzwi. O, gazetnik z PRL-u. Gazetnik z PRL-u. A tutaj do malowania ścian. W takie wzorki, o takie jak tu. Coś takie to za PRL-u. Tak się ozdabiało ściany. O, biel. I ostatni pokój, tu taka trochę większa graciarnia. Czapeczka. Kaloryfer. Kolejna komoda. Trochę lepsza. A tutaj co mamy? No to jest jakiś aparat zapłonowy do jakiegoś, czy kondr, nie wiem. Tak mi się wydaje. Na motoryzacji to dwukołowej to ja się nie znam zbytnio. Pudełeczko, kieliszeczki. I tutaj toaletkę mamy. Niweła. Kanapa. To jest ciekawe, wanna. Zegary, barometry. No, one też mogą być przedwojenne. Mogą być. To już niestety właściciel w miarę posprzątał. A co tutaj za... O, jakie cynowe kubeczki, takie ozdobne. To też było modne kiedyś. Żyrandol.
Pusto. O, a tu są te wzorki z tych wałków, co tam pokazywałem. I wychodzimy na strych, już nie idziemy. Tam tak lekko nagrałem, ale tam ćma i białe myszy i rower jedynie. Także wychodzimy na zewnątrz. Tu w tej części nie byłem, piła. A tam jest tabliczka z wozu chyba konnego. O, PRL. PRL już. Widzicie, gdzie jesteśmy? To jest z pieca. Homonto. Powiedziałbym wam, do czego służy homonto, ale jak to Pazura w jednym filmie opowiadał, ale mogłyby się nasze żony obrazić. Zaś paluchy. O Jezu, jak ty to kręcisz. Tu nic ciekawego nie widać. Idę jeszcze w to miejsce, gdzie Borys teraz wyciągnął te graciarnie. Jak coś znajdę, to dam znaka. Co my tu mamy? Pompka do roweru. O, wódka.
Dostałem od znajomego wódka z Polmosu 70, nie, przepraszam, 82 rok. Zapakowana fabrycznie w stodole przebiegu.
Wódka.
Wódka Polmos z pomarańczową etykietą.
O.
Zapakowana.
<laughs> Teraz
Miałem otworzyć na swoje wesele.
to jest przedmiot kolekcjonerski.
No.
No ale szkoda mi było, oryginalnie zapakowane. Troszkę odparowało, ale etykieta, wszystko, koreczek, zawartość. Ciekawe, czy wykopała po takim czasie. Beczka jest pod spodem.
Tego nikt nie wie. O, zamki. O, gdzie są te beczki, Borys? Gdzieś ty to mówił.
No tam była taka drewniana beczka.
Tu masz następną drewnianą beczkę.
O. A weź ją, obróć ją, czy nie ma
Wiem, o co chodzi.
jakiegoś
Nie, to w górnej części mógł być.
A tam przy korku nie ma legalizacyjnych tych punc? Bo one też miały takie.
Zaprawiarkę do zboża mam z napisem Leoprzód. Taką jeszcze drewnianą.
O, zaraz pójdziemy zobaczyć. Ale...
Wiecie co? Ja tam do dziadków. Póki nie ma ciotki, co by nie stękała, bo ma tam zawsze bałagan.
I mamy.
Wysznupałeś.
Wysznupałem pojemnik. Resztka
Kartki.
kartki, ale już z niej prawie nic nie zostało. Piękny termofor.
Termofor.
Niedziurawy.
Miedziucha.
Niedziura.
Plombka.
Jakąś plombkę ZZR ZZB. Pierun wie jak te lata.
Będę miał cię czym bić.
I chyba wiadro.
Chyba wiadro, ale to... Nie.
To może być też taki paśnik powojenny. Na gimba.
No, na kotkonia? Nie, chyba nie. To jest za płytkie chyba, nie?
No, za płytkie na koński. Trzeba by popatrzeć.
Takie PRL-owskie tutaj te zakończenia.
No.
A bo wrzesień tu nie występuje.
No, tutaj nie.
Cuda.
Spokojnie.
Patrzcie, co Borys odkrył paluchami. To jest sygnowane.
Tymi brudnymi ręcami.
Tą ręcą. Taka sygnatura.
Aż mnie telefon wyśmiał.
Aż mnie żona wyśmiała.
Pojemnik na co?
Na ładunki.
<laughs> No to to jest światło teraz. Tam jest sygnał. I tu jest sygnał. Sprawdzimy.
Ja tam dwa takie fajne kubki znalazłem i talerz.
Użyjemy.
Przytrzymaj światełko.
To nie jest tyle gwoździe. Może to gwoździe łapały.
Nie wiem, zobaczymy.
Tu jest gwoździ naprane trochę.
Mogą one łapać.
Wystarczy zrobić dziurę, żeby można było łeb.
Może faktycznie...
No co to?
A, tu jest taki kawałek blaszki.
Nie, to nie jest blacha, to jest papa.
A papa. O! Puh. Wsadzasz tam ten swój kaczy łeb? Co jest, co?
No, tu jest przestrzeń między deskami, taka wąska i idzie gdzieś tam się kończy. A gdzie jest ten sygnał?
No on był tu, w tym miejscu. A zobacz tam jeszcze. Tam są jajka. Aha, tam jest jakaś blacha pod spodem, nie? Pod tym jajkiem.
Gdzie? To?
Nie. Nie, to są... A, dechy.
Dechy.
No ja nie wiem, co mi tam sygnał dawało.
Czekaj.
Chyba że to taka ilość tych gwoździ.
Chyba że faktycznie tu jest tak naprane. Jeden na drugim.
No, to może dawało. Dobra. Ho! <laughs> Kłaczek.
Ja. Średnio smaczne ci powiem. Weź pociągnij.
Za co?
Zadechę.
To trzymaj. O! Panie Budziaszku.
Teraz.
O. O.
Kurwa, druga podłoga.
Druga decha. Dobra, sprawdzimy.
Podłoga na podłodze.
A, tam jest jeszcze jedna decha.
No jeszcze jedna podłoga. No i jesteśmy już po.
Wracamy.
Udało się coś.
Coś tam się znalazło. Także.
Nawet jakieś rzeczy wojskowe. Trafił się ten pojemnik na ładunki miotające. Trafił się jakiś termofor.
No ale najważniejsze jest, że zrobiliśmy rozpoznanie bojem. Mamy nowe kontakty i będziemy mieli może jakieś pozwolenie z tamtego miejsca, także
Same plusy.
no, ja tam minusów nigdy nie widzę. Minusa to ja znam, jednego.
Tak.
Spod Lublina.
<laughs>
<laughs> Minus, jak to oglądasz, to pozdro.
Ale on akurat jest na plus.
<laughs> To jest akurat na plus. <laughs>
<laughs> Więc pozdro minus.
No, pozdro, pozdro, także jeśli się podobało, to wiadomo, o co chodzi, te pierdółki i to nic, widzimy się znowu gdzieś w terenie.
Do następnego w terenie.
Do zobaczenia.
Na razie. Hej.